Po uchwaleniu budżetu dochodzi do konfliktu między rządem a parlamentem, który domaga się postawienia przed Trybunałem Stanu ministra Czechowicza. W parlamencie pojawia się też wniosek o wotum nieufności dla ministra pracy i opieki społecznej Aleksandra Prystora. W tej sytuacji 17 marca 1930 roku rząd podaje się do dymisji. 29 marca prezydent zamyka sesję sejmową i tego samego dnia powstaje rząd Walerego Sławka, w którego składzie znalazło się dużo pułkowników. W związku z tym gabinet jest określany właśnie drugim rządem pułkowników. W tym rządzie byli m.in. Aleksander Prystor, Stanisław Car, Felicjan Sławoj Składkowski. Powstały rok wcześniej centrolew, widząc, co się dzieje w kraju, czyli kryzys, bezrobocie, postępującą biedę na wsi, rosnące niezadowolenie społeczne, postanawia rzucić rękawice rządzącej sanacji. Postanawia podjąć próbę eskalacji konfliktu, przekonany, że w warunkach kryzysu gospodarczego jest w stanie obalić Piłsudskiego i odsunąć od władzy sanacji. Centrolew zwołuje do Krakowa na dzień 29 czerwca 1930 roku Kongres Obrony Prawa i Wolności Ludu. Mimo utrudnień czynionych przez władze, na przykład rozsyłano fałszywe telegramy, że kongres został odwołany, utrudniano dojazd, w Krakowie zgromadziły się tłumy. W uchwałach podjętych stwierdzano, że w Polsce panuje dyktatura Piłsudskiego i którego należy odsunąć od władzy. W czasie wiecu niektórzy z mówców rzucali radykalne hasła, takie jak, cytuję, do widzenia w Warszawie, gdy będzie się tworzył rząd robotniczo-chłopski. Zapowiadano dalsze manifestacje w całym kraju. Apogeum tej akcji protestacyjnej planowano na 14 września 1930 roku, kiedy to zamierzano w 22 największych miastach w Polsce zorganizować wielkie zgromadzenia protestacyjne, licząc, że w ten sposób zmusi się sanację do ustąpienia. Opozycja jednak nie doceniła Piłsudskiego i przeceniła swoje możliwości. Początkowo wydawało się, że władza jest bierna w obliczu działań podjętych przez centrolew, ale były to tylko pozory.
23 sierpnia ustępuje Walery Sławek. 2 dni później na czele rządu staje Józef Piłsudski. Jeżeli na czele rządu stawał Józef Piłsudski, oznaczało to, że będą się działy rzeczy nadzwyczajne. Piłsudski, drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.